Wyszły na jaw naprawdę mocne informacje. Mianowicie Grzegorz Braun ujawnia słowa byłego prezydenta Andrzeja Dudy, który opowiedział o szokującym telefonie od Zełenskiego, który chyba zapamięta do końca życia. Gdy to usłyszycie, zaniemówicie. Poza tym lider Korony Polskiej przekazał wiele innych ciekawych informacji, nad którymi warto się dłużej zastanowić. Dlatego zostańcie do końca, by niczego nie przegapić.
Kto słyszał, kto oglądał, ten już wie, a kto nie słyszał, nie oglądał, niech obejrzy, jak Andrzej Duda, były prezydent belwederski, opowiada bez żenady, że Zełenski trzy lata temu, kiedy narodowi powiedziano, że to ruska rakieta zabiła dwóch Polaków w Przewodowie, Zełenski wydzwaniał i po raz kolejny namawiał do wojny. Perswadował, że no teraz Polska już musi, że Polska już musi, prawda? Więc szkoda, że wtedy Andrzej Duda tego nie powiedział, teraz mówi. No i ta kolejna faza, ta kolejna spirala psychozy wojennej, ona się jeszcze, szanowni państwo, nie skończyła. To, co nakręcono w zeszłym tygodniu, to dalej jeszcze jest groźne. Usiłują podstawić różne fałszywe matryce. Usiłują zastąpić polski patriotyzm jakimś innym, eurokołchoźniczym patriotyzmem, ukropoliniarskim patriotyzmem. Usiłują podstawić różne figury fałszywe, urojone wielkości, fałszywe świętości w miejsce, które tam jest w sercu i w głowie Polaka, zwłaszcza młodzieży, zwłaszcza dzieci szkolnych. No i tutaj w Kielcach macie jedną z takich bardzo istotnych, kluczowych nawet dla propagandy, dla tej pedagogiki wstydu i podmiany, podmiany etnosu i etosu w Polsce. Macie jedną z takich matryc fałszywych. To jest oczywiście słynny pogrom kielecki, którego politycznie poprawna wersja historii jest tutaj kanonicznie potwierdzana, co roku celebrowana. To jest, szanowni państwo, fałsz, bo fałszem jest pół prawdy. Fałszem jest pół prawdy. Nie opowiadają tutaj notable oficjele. Obawiam się, że nie opowiadają też za dużo i nauczyciele. I w kieleckich, i w świętokrzyskich, i w ogóle w polskich szkołach. O tym, że była to sowiecka prowokacja przeprowadzona z wykorzystaniem wojska, służb sowieckich i sowieckich polskojęzycznych służb i bezpieki wojskowej, i Urzędu Bezpieczeństwa, i wreszcie z wykorzystaniem prowokatorów, który, których tutaj, prawda, w hucie większą ilość zatrudniono świeżo Na parę tygodni przed tragicznym dniem. O tym, jak sądzę, za dużo nie opowiadają. Nie, bo skupiają się na powtarzaniu kłamstwa kieleckiego, tak jak powtarzają kłamstwo jedwabieńskie. I w tym kłamstwie kieleckim, jak w kłamstwie jedwabieńskim, występują jako czarne charaktery, tak gremialnie, hurtem ujęci Polacy. Otóż pół prawdy to jest kłamstwo. I mówię o tym, psując miłą atmosferę tego pięknego, późnoletnio, wczesnojesiennego pikniku tutaj w Kielcach, bo to jest, szanowni państwo, sprawa być albo nie być. Jeżeli się zgodzimy na to, żeby nas systematycznie, periodycznie, rokrocznie dyscyplinowali, uprawiali wobec naszych dzieci w szkołach, na jakichś apelach tę pedagogikę wstydu. Jeśli się zgodzimy na to, żeby we wszystkich telewizjach wszyscy się tak w każdą dla nich istotną rocznicę oflagowali, jak sobie tego życzy, jak tego wymaga poprawność polityczna, no to, szanowni państwo, stracimy serca i umysły naszych dzieci i stracimy prawo obywatelstwa i prawo właścicielskie i w przestrzeni duchowej, i w przestrzeni materialnej. Dlatego trzeba sprzeciwiać się kłamstwu. Trzeba sprzeciwiać się półprawdom. W Kielcach i jak Polska długa i szeroka. I jeżeli ktoś myśli, że można tutaj stosować jakąś taką taktykę wyrachowaną, że oni nas tu jedwabnym, no to my im pokażemy Pileckiego. Oni nas tutaj pogromem kieleckim, to my się wylegitymujemy rodziną Ulmów, prawda, nieszczęsną. Nie, w tej grze nie można wygrać. Trzeba po prostu wstać od tego stolika. Trzeba wstać od tego stolika, trzeba ten stolik wywrócić i więcej do niego nie siadać z szulerami, z oszustami nie gadać. Z oszustami nie gadać, bo to nie są ludzie, których przekonają jakieś argumenty, jakieś informacje, których może wcześniej im brakowało. Oni się dowiedzą tego czy owego i powiedzą, no tak, przepraszamy, rzeczywiście więcej już nie będziemy. Nie. Naród polski ma być spotwarzany, ma być tresowany, ma być równany z ziemią po to, żeby ostatecznie z tej ziemi zniknąć. A zanim zniknie, ma być strącony do kategorii lokalizacji obcych stolic. I tylko Konfederacja Korony Polskiej przeciwstawia się temu Na poziomie parlamentarnym. W sposób systematyczny, zrównoważony, usystematyzowany tylko Konfederacja Korony Polskiej. I to byłaby zła wiadomość, ale dobra wiadomość jest taka, jak już to Państwu ogłosił Włodzimierz Skalik. My jesteśmy jedną z największych, bo najbardziej licznych partii politycznych w Polsce i jesteśmy zdecydowanie jedną z partii najbardziej dynamicz-, dynamicznie rozwijających się, chociaż jedyną bez subwencji budżetowej.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia.